Witam Was w Tarocie Bez Filtra. Dzisiaj będziemy robić coś innego. Ja jeszcze nie wiem, dla jakiego znaku zodiaku będę czytać teraz, bo ponieważ po doświadczeniu wczorajszym, kiedy próbowałam iść po kolei od barana do ryb, po kolei tak jak idzie znak zodiaku, no trzy podejścia, za czwartym się dopiero udało, bo jesteśmy w przededniu retrogradacji Merkurego i to czuć. W związku z czym dzisiaj będę losować. Kto pierwszy, ten pierwszy. No, jak ma wypaść, tak wypadnie. Już nie będę sobie robić tego, bo wczoraj naprawdę ja powtarzałam czytanie dla barana 3 razy i myślałam, że szlag mnie trafi na miejscu. To, co dzisiaj będziemy robić, bo będziemy tutaj robić różne rzeczy. Dzisiaj będę głównie korzystać z kart Oracle. I pytanie będzie takie, co osoba, która zniknęła z Twojego życia, chciałaby albo chciała Ci powiedzieć, ale nigdy tego nie powiedziała, ze sobie tylko znanych powodów. Ja czytam energię, więc to, co ja przeczytam z tych kart Oracle, to jest to, co ta osoba chciała Ci powiedzieć. I potem, czy to było do końca szczere, czy to były jakieś projekcje, zweryfikują nam karty Tarota klasyczne. Ja je na koniec będę dla każdego z Was wyciągać i one troszkę, ja je będę prosić dzisiaj o obiektywność, żeby zweryfikowały to, co ta osoba mówiła, co tam naprawdę gdzieś się działo z tyłu, ok? I chyba będę dzisiaj robiła te wideo osobno dla każdego znaku, no bo jak mi dłuższe wideo trafi szlag, to no zczyści mnie po prostu na miejscu. Dobrze, to zaczynamy. Zobaczmy, dla kogo będę czytać. Jest zwycięzca, słuchajcie. Skisnę. Baran? Serio? No widzę, poczucie humoru tutaj mamy cudowne. Powiedziałam, że przecież od barana nie chciałabym zaczynać po tym, co się wczoraj... No dobra, no dobra, no dobra. Skoro tak, no to dobra. No to jedziemy. To będzie, chciałam tylko uprzedzić, to jest czytanie bardzo intuicyjne. Ja mogę mieć takie pauzy, bo ja czytam całą jakby narrację. Ja się muszę w to naprawdę wczuć, wiecie? I jak mam takie pauzy, to po prostu one są potrzebne. Ja będę przeskakiwać z talii na talię, tutaj będzie niezły śmietnik przede mną, możecie w sumie nawet na to nie patrzeć. Dobra, jado z tym. Ja sobie najpierw wyjmę trochę żółtych kart, nie patrząc będę wyciągać. Z nich mi się też ułoży tutaj historia, narracja. Tak wyciągam, żeby wiecie, z każdego rogu, bo to jest w takim worku specjalnym. Dobra, wyciągam. Jeszcze trochę. Może na nas do następnego czytania to ja już wyjmę po prostu może wcześniej. Dobrze. To zaczynamy. Co ta osoba by chciała Wam powiedzieć? Chciała Wam powiedzieć. Ja będę też dobierać karty tutaj z innych talii. Ja je sobie powyciągam. O. Jeszcze jedna. I stąd.
Tak, i stąd też. I jeszcze. No tu trochę tego będzie, wiecie, to nie jest tarot, nie? To jest coś trochę innego. Dobra. Jadę z tym w takim razie. Dobra. Co ta osoba chciała Wam powiedzieć? To jest dużo kart, ok? Więc ja potrzebuję momentu. Ta osoba sobie zdaje sprawę z tego, że ona marnowała Wasz czas. Ona sobie zdaje sprawę z tego, że marnowała Wasz czas. I ona sobie zdaje sprawę z tego, że wyście bardzo pilnie słuchali, co ta osoba do Was mówi. A jej błędem było to, że wydawało jej się, że nie zwracacie uwagi na to, co mówi. I ta osoba jakby zaczęła Wam odsłaniać coraz gorsze strony siebie. To był ktoś, kto się strasznie czepiał. To był ktoś, kto... Ta osoba się kłóciła z wami. Ta osoba wie, że to ona rozpoczynała te wszystkie rzeczy, że to ona dolewała oliwy do ognia. To dla niektórych z Was ta osoba zawsze odpierdalała coś przed jakimś ważnym dniem dla Was. Przed jakąś uroczystością, przed urodzinami. To jest bardzo takie toksyczne. I rozstaliście się i wy się już nie oglądaliście za tą osobą. Bo to był ktoś, kto... Ta osoba wie o tym, że ona drenowała was z życia po prostu. Ona się nie czuła gotowa na to, co wy oferowaliście. I ta osoba sobie zdaje sprawę z tego, że miała naprawdę za dużą japę. I za dużo padło między wami słów. Ta osoba zdaje sobie sprawę z tego, że wy się od niej uwolniliście. Ale ta osoba nadal siebie oszukuje i ta osoba na jakimś poziomie, tak tutaj wychodzi, że ta osoba na jakimś poziomie, ta osoba jest świadoma tego, że ona siebie sama oszukuje. Ona gdzieś w jakimś zakamarku swojego umysłu zdaje sobie sprawę, że jest lekcją karmiczną twoją, tylko i wyłącznie twoją lekcją, że niczego lepszego nie wniosła do twojego życia i że ty doskonale zdajesz sobie z tego sprawę.
Ta osoba często o tobie myśli, ale myśli o takich, po prostu myśli o tych przyjemniejszych chwilach. Niektórzy z nich oglądają jakieś wasze stare zdjęcia i wideo częściej niż chcieliby się przyznać, ale ta osoba wie, że ty wiesz, że nie możesz jej absolutnie ufać. I że po prostu ty poszedłeś, ty poszłaś dalej. I ta osoba jest zazdrosna, ta osoba ci zazdrości tej umiejętności, że ty potrafisz pójść dalej, że po prostu potrafisz zawinąć bety i powiedzieć, dobra, to ja stąd idę. I ta osoba zdaje sobie sprawę z tego, że na ciebie czekają teraz dużo lepsze rzeczy niż to, co ta osoba mogła tobie dać. I o to też jest zazdrosna. Ta osoba jest sobą samą rozczarowana, ale nie jest zdziwiona, ponieważ ona powtarza jakieś swoje wzorce zachowań. I jest jej strasznie, strasznie smutno. To jest straszny smutek i rozpacz z tego powodu. U ciebie jest dobrze i ta osoba doskonale wie, że ty znajdziesz coś lepszego. I u ciebie będzie dobrze, tutaj będzie jakaś pełnia życia. Tymczasem to, co się u niej dzieje, to są same blokady i przeszkody w życiu. To jest ktoś, kto... Tutaj te karty są takie bardzo... To jest osoba, która nie potrafiła nad swoim temperamentem zapanować. Nad swoim kroczem chyba też, nie za bardzo. To jest ktoś, kto się oddawał po prostu przyjemnościom doraźnym aż do momentu, kiedy ty stwierdziłeś, stwierdziłaś, ja mam tego dosyć. Tutaj nastąpiła jakaś kulminacja. I to jest coś... Ta osoba mówi tutaj o tym, ta osoba mówi o tym, że ta osoba widziała, że ty jesteś już zmęczona, że jesteś już u kresu wytrzymałości, dealowania z jej po prostu gównem. Ale i tak nic nie zrobiła, żeby to zatrzymać. To po prostu brnęło do kulminacji. To jest tak jakby ta osoba, no taki no Titanic, nie? Po prostu leci na tą górę i już wiadomo, że to pieprznie, no i no to niech leci, nie? Ta osoba tutaj poddała tę relację. O tym ta osoba mówi, że ona wiedziała. I wiedziała też o tym, albo to są jej paranoje, albo ona wiedziała o tym, że się jej uważnie przyglądasz i że w którymś momencie to, co ona robi gdzieś za twoimi plecami, że to wyjdzie. Ta osoba sobie zdaje sprawę z tego, że ty ignorując ją, bo ty ją ignorujesz teraz, to już ta osoba ciebie nie obchodzi, ona już nie istnieje dla ciebie. Ta osoba ma jakąś samoświadomość tego, że że nie jest dobrą osobą. Że nie jest dobrą osobą, że rozstając się z nią uniknąłeś, uniknęłaś po prostu jakiejś katastrofy. To jest ktoś, kto szuka informacji na twój temat. Ta osoba, tak jak mówiłam, nie tylko ogląda z sentymentem wasze jakieś stare zdjęcia i filmy i tak dalej, ale to jest ktoś, kto jak ma okazję rozpytać o to, co się u ciebie dzieje, ta osoba to robi. U niej nic się nie zmienia. Ona się czuje ograniczona. Ona też wie o tym, znowu jest po raz kolejny to samo, że ona traciła twój czas. Ta osoba miała świadomość tego, że marnuje twój czas. I ta osoba jest hejterem. Jest. Ona widzi, że u ciebie jest lepiej, że ty idziesz w kierunku czegoś lepszego. Za każdym razem, kiedy dzieje się u ciebie coś dobrego, ta osoba nie może się powstrzymać, tylko zalewają ją negatywne emocje. Niektóre z tych osób mają bardzo złe nawyki, niektóre uciekają w używki. Ta osoba rozmyśla bardzo często o złożeniu ci jakiejś oferty, o zaproszeniu cię po prostu na kawę, o tym, żeby porozmawiać, żeby się odezwać. Dużo o tobie myśli. Jest dużo takiego fantazjowania połączonego z nostalgią, jakichś takich marzeń, czego tam mogło nie być. Ale to jest takie fantazjowanie o przeszłości. Co by było, gdybym nie zachowywał, nie zachowywała się jak ostatnia świnia. Ale jak rozmawia o tym z innymi ludźmi, to nie stać ją na szczerość, kłamie wtedy. Nie przedstawia tej sytuacji w taki prawdziwy sposób, ponieważ to by ją stawiało w bardzo złym świetle. Bardzo często próbuje sprawdzać twoje social media, nawet social media twoich znajomych, przyjaciół, twojej rodziny. Ta osoba się otacza takimi samymi osobami jak ona. Jest nieszczęśliwa, bo zdaje sobie sprawę, że wy byliście jedną z niewielu takich prawdziwych, szczerych osób w jej otoczeniu. I to jest część jej karmy, ona teraz została. Ta osoba mówi, jestem nieszczęśliwy, nieszczęśliwa. Wiem, że jestem otoczony, otoczona fałszywymi ludźmi, tak samo fałszywymi jak ja. Czyli to jest ktoś, kto ma wgląd trochę w siebie. I to jest osoba, która nie powstrzymałaby się przed tym, gdyby miała taką okazję, żeby zasabotować twoją nową relację. Nie powstrzymałaby się ta osoba. Ta osoba by mówiła różne kłamstwa, nieprawdy na twój temat po to, żeby odpędzić od ciebie jakąś potencjalną nową partnerkę czy partnera. No bardzo ciekawe. Ja czuję, że powinnam jeszcze trochę kart wyjąć.
Niektórym z tych osób to by się egzorcysta wręcz przydał bez kitu. Ale ta osoba też tak na ciebie patrzy, że ty jesteś osobą, która ma bardzo dobrą energię i ta osoba czuła, że ona się z jakichś pewnych rzeczy ulecza w twoim towarzystwie. I coś takiego zaprzepaścić, tak? Użala się nad sobą, to jest obrócone w ten sposób, że oj, biedny ja, biedna ja. Oczywiście zrobił to sobie sam, prawda, ale... Ty się kierowałeś, kierowałaś intuicją tutaj i wygrałaś. I ta osoba wie, że ta intuicja ci pomoże w życiu pójść po jakieś spełnienie marzeń. Ta osoba zdaje sobie sprawę z tego, że ona była niestabilna i że na niej nie można było w tej relacji polegać zupełnie. Ta osoba może mieć jakieś naprawdę problemy teraz. Jeżeli nie natury prawnej, to może moralnej. Ta osoba ma jakieś problemy, ktoś się przygląda różnym rzeczom niezbyt ciekawym, które ta osoba gdzieś robi. I tutaj ta osoba się bardzo boi prawdy i ona nie może o tobie zapomnieć. Ona zdaje sobie sprawę z tego, że miała popieprzone priorytety w tej relacji i że była momentami wręcz przemocowa w stosunku do ciebie. I ta karta tutaj, ty prawdopodobnie wiesz to wszystko, co ja tutaj ci powiedziałam. A ta osoba ma teraz problemy finansowe. Ta osoba wie o tym, zdaje sobie sprawę z tego, że ona jest zbyt dramatyczna, że robi dramę po prostu z niczego i że ma takie refleksje czasami, że zastanawia się, dlaczego pewne rzeczy robi czy mówi. I wie, że to jest po prostu dla atencji, ale jakby nie może tego zatrzymać. Ta osoba ciebie postrzegała jako takiego, jak to się nazywa? Takiego stróża wręcz, takiego anioła stróża trochę. I ja tak jak tu patrzę, słucham tego wszystkiego tak naprawdę, to mam wrażenie, że to jest ktoś, kto bardzo chciał być uratowany, ale w momentach, kiedy ty robiłaś jakieś interwencje i faktycznie próbowałaś tę osobę ratować, To ta osoba wchodziła w taką energię nagle ignorowania ciebie, nagle robienia z ciebie problemu i wroga. I to jest ktoś, kto bardzo zabijał twój dobry nastrój. I ta osoba to robiła, ta osoba miała świadomość tego, że to robi. Że sabotuje to, co jest dobre. Ta osoba nie umiała wziąć od ciebie. Ta osoba nie umiała wziąć od ciebie tego, co od ciebie chciała. Ona chciała tych wszystkich dobrych rzeczy. To wszystko, czego ona szukała, to ona w tobie znalazła, ale w momencie, kiedy ty dawałeś, dawałaś to wszystko dobre, to tam się odpalało coś tak mrocznego i tak posranego naprawdę, że ta osoba zamiast to od ciebie brać, to były, teraz tak usłyszałam, miałam taki download, bo tak jak mówię, ja czytam energię. To jest coś takiego, że w momencie, kiedy wydawaliście tą miłość i taką akceptację i wyciągaliście rękę i dawaliście z siebie to, co najlepsze, to u tej osoby się nagle odpalało i to nie ma nic wspólnego z wami. Ta osoba to próbuje powiedzieć, ale ona wam tego nigdy nie powie w twarz, że to nie ma nic wspólnego z wami, to są jej problemy, jego problemy. Że u tej osoby się wtedy włączał taki tryb, że ona nie zasługuje na te wszystkie dobre rzeczy, które od was przychodzą. I dlatego ma taki problem, żeby te dobre rzeczy wziąć i dlatego tak bardzo sabotuje to wszystko. Zobaczmy, co nam powie Tarot szybko o tej osobie, ok? Co nam Tarot tutaj o tej osobie powie. Tak, ta osoba dopiero po czasie, dopiero po tym, jak od ciebie odeszła, uświadomiła sobie, że ona miała z tobą te 10 pucharów. To jest ktoś, kto musiał utracić to, co miał, żeby zrozumieć, że chyba był szczęśliwszy niż kiedykolwiek w życiu. Nawet jeżeli to nie było to, jak on sobie wyobrażał to szczęście, to to dopiero przyszło ta refleksja później, że ty byłaś tą cesarzową. Ty dawałaś wszystko, ty się dawałeś, dawałaś, opiekowałaś się tą osobą na poziomie emocjonalnym, a ta osoba nie umiała tego wziąć. Nie umiała w tym zobaczyć tego, czym to naprawdę było, a teraz za tym tęskni. Tak, ta osoba ma problemy finansowe teraz, jest przyblokowana finansowo, jest w jakiejś apatii pogrążona i nie jest w stanie, ta osoba w ogóle nie jest w stanie od nikogo przyjąć żadnych pozytywnych emocji, więc myślę, że u tej osoby nikogo nie ma w jej życiu w tym momencie, nie sądzę. Nie, ta osoba jest sama. Ta osoba jest sama i Ta osoba jest nadal w tym samym miejscu, ma jakąś samorefleksję do pewnego stopnia, ale ona nie jest w miejscu takim, że ona by mogła dawać w relacji i brać jednocześnie, żeby to był jakiś balans. Ona tego nadal nie potrafi i ta osoba nadal, dlatego ta osoba by ci tego nigdy nie powiedziała, bo ona nigdy nie dopuściła w pełni do siebie tego bólu i tej samoświadomości, tego, kim jest i co robi ze swoim życiem i co robi innym ludziom w efekcie. Nie, jak to jest odwrócone i ty tego nie dopuścisz do siebie, to ty nigdy nie urośniesz jako człowiek, ty nigdy nie dojrzejesz. Dojrzewamy też często przez takie bolesne rzeczy, a autorefleksja dla wielu osób jest najbardziej bolesną rzeczą. Czy powinnam jeszcze jakieś pytanie tutaj zadać kartom? Czy coś jeszcze? Może ze dwie, trzy karty jeszcze wyjmę. Ta osoba się nie odezwie do Was. Nie. Ona tylko będzie wspominać, bo tak, ta osoba żyje w świecie tutaj fantazji, ale myśli o tobie bardzo często i widzi ciebie jako najbardziej stabilną osobę w jej życiu. A jeżeli kiedykolwiek by się jakimś cudem odezwała, gdzieś byście wpadli na siebie, ta osoba nie jest w stanie być w żaden sposób uczciwa. Nie. Dobra, chyba się udało to czytanie dla barana. Nie wyłączyło się ani nic. Tfu, tfu, tfu. Dzięki za uwagę. Możecie mi dać znać, czy odpowiadają Wam czytania, które głównie polegają na kartach Oracle. Dzięki i do usłyszenia. Mam nadzieję, że komuś to coś dało i w jakiś sposób pomogło. Pa!